Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Dami. To już kolejny odcinek z Polskiej Wsi. Jest ze mną Piotrek
Dzień dobry.
i Kazimierz i Mato.
Pochwalony.
No i w dzisiejszym odcinku jedziemy kosić kukurydzę na ziarno.
Katować bizona.
No, bizon stoi już. Nowy nabytek to jest... To kurde jest. Jakaś przystawka do kukurydzy, jakaś ruska. I rozsiewa klej i nowe pole. A to w następnym odcinku wam pokażę. Dobra, to ruszamy.
Dami Piotrkowi piwo postawił i pole dostał.
Co? Żonie pijący.
Ale tylko nie jedno piwo.
Nie, nie no, pół litra. <laughs>
To za mało.
No dobra, 0,7.
Piotrek, nie denerwuj mnie.
Gdzie ci tą przyczepę postawić tami?
What the fuck?
To porobiłeś.
A, tak jadę? Czemu mam cały czas 30 FPS-ów? A tego. Zapomniałem, że Fraps zawsze robi coś takiego, że on zmniejsza FPS-y do 30 i wyżej nie będzie FPS-ów. To zostawiam tutaj.
Dobra. To ja to po twoją pożyczę.
Moją na końcu zostaw. Dobra. Gaz do dechy. Ile fabryka dała? A, to trzeba kupić. I jedziemy. Trochę szybciej, bo to wolno idzie. O, sypie. Piotrek, szykuj pieniądze.
Dobra.
Żółte złoto, o.
Jest podpiąłem przyczepę. Jadę tam.
Piotrek, ty szybciej jedź, bo kurde, już mam prawie cały zbiornik.
Staram się jechać tutaj. Czekaj, może ktoś tu będzie przycisk turbo, to...
Ty no masakra, sypie i sypie. Dobra.
Dobra, blond. Nie może pełno.
Peł.
Dobra, to jeszcze podpinam.
Gdzie ty jesteś? Patrzę na ciebie, a ciebie nie ma.
Za chwileczkę. Zanim ja się ten do drugiej przyczepy, to trochę potrwa. Dobra, jadę na raz sobie jedną wysypię sobie
No dobra, wysypię jeden zbiornik tylko.
i przyjadę sobie tutaj.
Gazu Piotrek, szybciej.
Lecę, lecę.
Chowam się.
Hey, wake up.
Ktoś do mnie poka.
Aha. To jest...
Zobacz, czy tam ktoś na górze nie ma i ma to.
Ja tu gram w CS-a, chłopak.
Wake up.
No ktoś mnie poka.
Pewnie Olszew.
No powiedz mu, żeby mnie nie pokał.
Mnie też.
Kupa jest.
W luju go mam.
Który Kuba?
Kupanczyk.
Oj, napisz mu, że nagrywamy.
Ja go też mam w luju. <laughs> Póki co, na razie, w tej chwili. Nie żeby tutaj jakieś obrazy się odbywały na TS-ie, no ale...
I meto, nie denerwuj mnie.
Ja cię nie denerwuję, Damianie, spokojnie. Oluj.
Dobra, złożę sobie rurę.
Ja I don't see nikogo, nie?
Dobra, napisałem.
Tu nikogo nie widzę. So much.
Łoż ty cholero jedna.
Dawaj tego tyka. O chuj!
Oluju.
Cicho. Cicho, Damianie. Spokojnie. Cicho. Mnie tu nie ma. Proszę odejść ode mnie.
Piotrek, ja tego nie widzę.
Tak.
Weź patrz, sobie. Skoro mnie malutki laczek kręcił.
Proszę odejść ode mnie, bo ja się czuję niebezpiecznie w tym położeniu.
Nie, sorry, Tami, po
No proszę się nie śmiać.
No nie wiedziałem tego.
prostu
Dobra. Idźmy.
miałem małą zawiechę.
Nie, niech nikt nie zaprasza do żadnej gry, bo ja nie będę grał. To jest taka mentalność polska, że każdy jak tylko mnie zobaczy, to zaraz jest, to chodź pogramy se w coś, pomimo że kto nie chce grać now. Dobrze.
No, na razie podpiąłem.
Konektor.
Jaki konektor?
No po poszku tam się schował, rozumiesz, o co chodzi, nie? I don't see that Louis.
A i myślę, że on tam jest. A widzisz, nawet dwóch tam było. Ja to jestem mądry człowiek, kurczę.
Co ty grasz?
Co jest a teraz? Oho, ho, ho, a kolega dostał ładnie.
I meto zamyka jak zawsze.
Nie, akurat nie. Wypraszam sobie, kurde.
To jest ostatni.
Nie, też nie. Jestem trzeci w tej chwili.
Od końca.
Też nie.
To żebyś był drugi. O, podjeżdżaj tutaj koło mnie.
Już lecę.
Gdzie jest bomba, koledzy?
Musisz mnie ominąć.
Ty no bez jaj, no nie wiem, gdzie jest bomba. Proszę wypierdzielić. Znaczy... A terroryst win, no to fajnie. Nie, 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 nie mieszaj się tych dwóch
Aha, źle podjechałem.
Dobra, dobra, zostaw, zostaw.
drużyn, bo ja nie chcę, żeby ich mieszali.
Cofnij.
Dobra.
Nie mieszać drużyn, kurde. Co za Dobra, pistolety. Nice, jep, jep. Idziemy. Rush B so much.
Która jest w ogóle godzina?
Nie wiem, coś pewnie koło czwartej.
No, po czwartej.
Or trzeciej parę minut.
Mota kocina.
Plecy, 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 so much.
Widzicie, że mocno nadaje ta kukurydza.
Cicho, cicho. Tu się skradam, kurde.
Ja to stół.
Nie, z tyłu mam czysto, spokojnie, obstawa luj.
Niby to się odwraca.
To z przodu.
O ten luj!
No, Piotrek zgadł.
Ale ja się trzymam nadal. Nadal trzecia pozycja, to jest dobrze.
Gaz do dechy.
Powiedział, że już się wyrąbałem ile razy? 3.
39%.
No zabij, zabij, Jezus,
Ile?
39.
zabij!
Aha, to dobrze.
Prawie 5 ton.
Dał mu się wcelować, nie no, spoko, nie no, dał mu się wcelować dawki. Zamiast strzelać, to on mu się dał. Teraz tamtego zdejmie w pałacach.
Ten zamknę. To jest. I musimy dalej.
Tak jak mówiłem, tutaj jeszcze dwóch jest, tam Mirage, my friend.
A imię to jaka mapa? Jakby
Na szczęście zarąbał tego luja zawką. I tu jeszcze jest jeden luj z tym drugim, jak to się nazywa? Scout. Nie, no nie, nie. Proszę was, ludzie, to weźcie się opanujcie, no.
Że ty krzyczysz niebogłosy, kurde.
Trochę. Tak, tylko troszkę. Sekunda, bo mnie wołają.
I na początek Piotrek podjeżdżaj.
Dobra, to jadę za tobą.
Mamy przerąbane.
No i cały plan poszedł w pizdu.
Tak bym powiedział.
Zrobimy to inaczej.
Dobra.
<laughs> Gracz jakiś tam popełnił błąd, przychodząc z nożem na strzelaninę.
O, tutaj przejedziemy. Podjedź tutaj. Oj. Czekaj. Tu jest ta przyczepa zbugowana, muszę ją wymienić wreszcie. No, jak widać.
No zastrzel, zastrzel, no nie.
Ja pierdykam.
Z kim ja kurwa gram?
A to teraz już trzeba dawać, nie?
No. Już tutaj to kurde znowu zamknę, ostatni raz zamykam.
No i przegramy. Mamy przerąbane.
Mamy przeje.
Tak, dokładnie. Damian.
Kryć się!
Już nie ma co się kryć, bo już jest, wiesz, to już jest koniec. Nie ma już nic.
Nie ma już nic.
I właśnie nie jesteśmy wolni i iść. Widzę, że Ruski jest, także jest dobrze. Możemy to jeszcze wygrać, ale nie musimy. Proszę nie strzelać w telewizor, kurde. No telewizor wyłączył.
To napisz Ruskowi, żeby haki włączył.
Wyłączył telewizor. Widziałeś? Telewizor wyłączył mi. Nie, dobry człowiek. To idź pierwszy, kolego, bo masz autokampę. To celuj tam, celuj ładnie.
Autokampany lepszy.
Ale celuj, kolego, a nie... Gdzie żeś poszedł? No wracaj tu. No co za luj, nie? I teraz go zdjęli chyba z awki, ornot. Proszę dać mi te autokampę, ja chcę sobie postrzelać. A ten snajper nie idzie, tak? Spoko.
Pizdu.
Mi wyjebało. Satelitę.
Proszę kurwa nie strzelać.
Nie musisz.
W końcu Imeto na odcinku jesteś.
No właśnie.
Cicho bądź. Tutaj luj. No nie.
Teraz hejty będą.
Tak, tak będzie. Ja ci mówię.
No będą hejty, że Imeto nie umie grać w CS-a.
Kurwa, jestem drugi w tabeli, czubku.
No nie umiesz grać, a zamykasz.
Jestem drugi w tabeli, a zamykam.
No a co?
Tak. Moja drużyna nie umie grać, bo ja jestem drugi w tabeli, mając ile killi? Dwa? Tak, dwa.
2 kile, kur...
No chłopie, zobacz, masz kurwa tych ludzi, nie? Zwłaszcza tego luja z tą M-ką. On zawsze wie, gdzie ma iść, nie?
No bo to jest hackshot.
Proszę iść tam, ja idę tu. Proszę mnie przeszkadzać, kurde. No, a tego nie skomentuję, nie? Teraz tamten luj zawką, znowu. O, dostał smoka na ryj, no to może coś. No strzelaj przez tego smoka. No nie, nie.
Meto nie umiesz grać.
Wiem. Nie musisz mnie tak tego przed tym upewniać, Damianie.
Jak chcesz Imeto, to mogę cię nauczyć.
<laughs>
No a Piotrek to hackshot.
Ja wiem, wiem.
Mogę też się nauczyć, jak to swoich strzelać. Nie Kami?
No.
5 zł na godzinę, Imeto.
Tak co?
No, on to jest tani.
<laughs> Nie, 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 Jezus. Dajcie mi jabłko, ja tu ich wybiję wszystkich. Nie? Go dajcie, dajcie, proszę.
No tak, Imeto.
No ale zobacz, nie, zabił gościa zawki, znaczy zawką, nie? Awki nie podniósł, to skauta wziął.
Jaką ty masz tam rangę, Imeto?
A jestem biedny w nul, kurde, i co mam kupić? No nic nie mogę.
Imeto jeszcze nie ma ranki.
Aha.
Bo.
Biedak.
Ja kurde, żebym kupił CS-a, nie wiem, 2 tygodnie temu. I pobrałem go chyba po tygodniu. Bo nie byłem przekonany do CS-a na początku.
Podjedź tutaj.
Nie wiem, czy
Piotrek.
Już lecę.
tu wyłazić, czy nie, bo się boję, że dostanę heada za chwilę. Boję się w chuj.
Ile mam tych kili na tym kurestwie? O luju, już widzę. Nice! Zdjąłem gościa za... Dobra, tam jest czysto. Proszę mi dać tę jawkę. Proszę dać, nie zabierać. Gdzie?
Tu. Kurde, to jest zbugowana przyczepa. O. Ile tam masz już procent?
80. Pytanie, czy sobie, czy na przyczepie?
Ta, ostatnimi czasy grałem sobie z moim takim lujem tam, strzelaliśmy się awkami, nie? I on mi powiedział, że on z awki nie potrafi strzelać, ale że mu skauta dał, nie? A powiedz mi, kurwa, czym to się różni?
Co?
To i to ma 10 nabojów w magazynku, nie?
Kurde!
I tym, i tym musi, że tak powiem, po strzale
Ja myślałem tam, że wysypałeś ten.
Jeszcze nie.
przełożyć nabój zamkiem, nie? Takim wiesz, tym fyrdokiem z boku. Tylko że awka różni się tym, że jak
Dobra.
Dobra, 98% i jadę wypierz, nie?
szczeli, to szczeli.
Dobra.
Tak to się nie zmieści.
A ja nie rozumiem tych ludzi kompletnie po prostu. Nie rozumiem ich. Nie rozumiem. I teraz tego zawsze. O, może? Wiedziałem. Ale to miał bluza tą rundę, bo... Co?
Piotrek.
Aha, I'm bot, no fajnie.
Już. Nie, po co chwilę mi ten.
Kogoś zbanowali, czy mi się wydawało?
Co chwilę mi ktoś pisze na TS-a.
Chyba. Chyba kogoś zbanowali, tak to słodko całkiem, nie? Proszę nie tuptać, bo ja idę tutaj. Proszę kurwa nie tuptać. No nie tuptać, was nie uczyli nie tuptać!
Ach, nie ta strona jeszcze. Jedź, ta? Do którego to pojechało? Chyba dobrze, nie?
No to jedź prosto, później w prawo.
No, no.
Nie, w lewo. Chyba. Tam.
Nie, tom, tak, tom.
Zastrzelił.
I w lewo, w lewo.
Wiedziałem.
No to wiem, to wiem. Zaraz będzie w lewo.
To jest porąbany dzik. Ja ciebie. Tak, oczywiście, tak.
Dobra.
Porąbany dzik.
Tylko powiedz, jak będziesz sprzedawał to.
Spoko, spoko.
Proszę mi dać jakieś coś, czym zabiję.
Dobra, tam i będę sprzedawał.
Na przykład Szymczoka bym chciał.
Dobra, czekaj.
No, powiedz, kiedy mogę, to.
Będzie raż w luj.
No, sprzedawaj. No to kurwa.
Z Szymczoka, nie kurwa. Jestem głupi. Proszę nie strzelać.
Daj mi go, daj mi, daj.
Już?
Daj, niech wychyli, niech wychyli, zostawcie, zostawcie.
No, jedna przyczepa.
No to drugą.
Nie idź, nie idź, gościu, nie idź. Spokojnie, nie idź.
Teraz drugą wysypuję, nie?
Nie idź, powiedziałem. Kurde, słyszysz mnie?
Zamknij ryj.
Cicho bądź.
Już?
Dobra, druga.
Gdzie? Plecy.
Ja pierdolę, zaraz ci jebnę.
No nie. Ja nie mogę grać w CS-a, bo ja będę chodził po ścianach dzisiaj.
Zarobiłem 6,5 tysiąca.
Wow.
To ładnie.
<laughs> Nie, nie.
I to, a ty myślałeś, żeby Melisę się napić na uspokojenie?
Ja już czekam na ciebie. <laughs>
Piotrek, zapasz mi wiadro meliski.
Dobra.
Oluju.
No, pewnie, że dobra, jeszcze trochę, dobra.
Skrzynkę dostałem, oluju, ale bogactwo. Otworzę, będę miał skin.
O, czekaj.
Z kim ja kuźwa gram?
No, ze sobą.
Teraz nie.
Wiesz co, może to pole poza odcinkiem kończymy.
Ten jest jakiś... No dostał dwa razy, nie? Nie obrócił się.
No, tak, tak.
Dostał trzeci raz. Padł, kuź, ale się nie obrócił.
Dobra.
No co za luj.
Zamknąć pyski, bo już chyba kończymy.
No, dziękujemy za uwagę. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, łapka w górę i dziękujemy, dobranoc. Pożegnał się z wami Kaźnisz, był ze mną dzisiaj Piotrek. Piotrek, pożegnaj się.
Dobranoc.
Oła!
Z wami był. Także pa.
A się walłem. O matko, dobra. No to cześć. <laughs>